Teraz o sprawie, powiedzmy, która, jak widzę pana w ostatnich godzinach i dniach chyba mocno zajmuje, patrząc na pana media społecznościowe, to temat Wielkiej Brytanii dominuje i tam no, afery pedofilskiej, można powiedzieć, która...
No tam jest w tej chwili wielka afera. Wielka afera, mam wrażenie, że nie relacjonowana przez media. Ani tam, ani tu.
Mhm. No, chodzi o to, że rząd M S W, konkretnie brytyjskie, no, chciało ukrywać przestępstwa pedofilskie, których autorami byli Pakistańczycy.
Został sporządzony raport. Został, został sporządzony raport. Od dawna jakby było wiadomo, że w Wielkiej Brytanii dochodzi do przestępstw seksualnych na dużą skalę ze strony tak zwanych grooming gangs, czyli gangów, które yy, gwałciły po prostu dziewczynki brytyjskie. Yy, są to gangi głównie złożone z imigrantów. Mówi się o gangach pakistańskich, ale tam pewnie wiele narodowości pozaeuropejskich, azjatyckich, yy, muzułmańskich państw jest zaangażowane. Tam jest inna kultura seksualna, wiadomo, że no, w, my w Europie określamy po prostu takie zachowania jako pedofilskie i gwałcicielskie. I to miało miejsce latami i teraz wyszedł raport przedstawiony w brytyjskim parlamencie, w ślad za nim wychodzą kolejne rzeczy, które w zasadzie kompromitują policję, obie główne partie polityczne, obecnego premiera, prokuraturę, sądy, no właściwie wszystkich i media, które to ukrywały. To znaczy wychodzi na to, że sprawa była intencjonalnie ukrywana latami. Teraz dla przykładu była funkcjonariuszka brytyjskiej policji ujawniła list, który był rozesłany kilkanaście lat temu w czasach lewicowo-liberalnego premiera Gordona Browna przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, w którym ministerstwo autorytatywnie stwierdzało, że jeżeli chodzi o wykorzystywane seksualnie dziewczynki, to należy uznać, że one były poinformowane co do swojego zachowania i w związku z tym policja nie powinna się w to angażować.
To jest jakiś, panie marszałku, jakaś pułapka potężna poprawności politycznej zbyt daleko idącej, czy, czy inny zupełnie problem, gdzie pan tutaj widzi?
W mojej ocenie tak. No to trzeba słuchać, co mówią Brytyjczycy, którzy z tym walczą. Tam po prostu była gigantyczna obawa przed posądzeniami o rasizm. Nikt nie chciał problemów. Poza tym jest do dziś gigantyczna obawa przed przyznaniem, że polityka budowania imigranckiego, multikulturowego społeczeństwa nie działa. W budowanie tej polityki i brytyjska prawica, i brytyjska lewica zainwestowały y, ostatnie kilka dekad. I oni nie mają odwagi przyznać się, że to się okazało kompletnym niewypałem, że ich instytucje nie działają, że nie są w stanie ochronić swoich dzieci. I tam naprawdę dochodziło do tak drastycznych, tragicznych wydarzeń, że ja nawet ich w radiu opisywał nie będę. Natomiast to było z morderstwami włącznie i to wszystko było ukrywane przez wiele, wiele lat, a liczba ofiar jest szacowana na nie tyle tysiące, co wręcz dziesiątki tysięcy. W tej chwili niektóre z tych ofiar są dorosłymi kobietami i także zabierają głos w mediach społecznościowych. Dla przykładu jedna z nich, którą wczoraj cytowałem właśnie na swoim profilu publicznym na platformie X, To młoda kobieta, która mówi, że kiedy ją zaczęto wykorzystywać seksualnie, ci imigranci zaczęli ją wykorzystywać, miała pięć lat, a przesłuchujący ją później oficer policji pytał, czy ona się zgadzała na y, seksualne wykorzystanie. Jak pięciolatka można pytać, czy się zgadzał? To jest niepojęte.
No to już to pytanie odpowiedzi nie wymaga, panie marszałku.
Są historie o tym, że na przykład oblewano te dziewczynki benzyną i straszono, że zostaną podpalone, jeżeli komukolwiek powiedzą. No to są niepojęte rzeczy. Policja za rasizm zatrzymywała ojców tych dziewczyn, którzy chcieli je z tych domów zabrać, gdzie były wykorzystywane.
To rozwojowi sytuacji w Wielkiej Brytanii będziemy się jeszcze przyglądać.
To jest po prostu niepojęte.
Marszałek Krzysztof Bosak.
I zachęcam, żebyśmy nigdy nie dopuścili do podobnej sytuacji u nas w Polsce.
Miejmy nadzieję, że takich faktycznie nie będzie. Krzysztof Bosak, Konfederacja.
A już pierwsze, pierwsze, pierwsze symptomy mamy niestety przestępczości seksualnej.
To po krótkiej mówi pan, że w Polsce mamy też yy, pierwsze symptomy takiej sytuacji jak na Wyspach, a, a co niby ma o tym świadczyć, że u nas w tym kierunku zmierzają sprawy?
Pierwsze symptomy, tak, tak. No konkr- konkretne, konkretne akty napaści seksualnej, które powtarzają pewien wzorzec. Na przykład jedna z dziewczynek wykorzystanych seksualnie w Polsce była wykorzystana w piwnicy kebaba.
Mhm.
To jest dokładnie ten sam schemat prowadzonego przez imigrantów. To jest ten sam schemat, który ma miejsce w Wielkiej Brytanii, gdzie często na...
No ale schemat to byłby, gdyby miał pan dowody na to, że ktoś ukrywał to przestępstwo, to wtedy byśmy mówili chyba o tym schemacie, panie marszałku, bo przestępstwa...
A nie, tu na szczęście, jeżeli chodzi o ukrywanie, to mamy wdrożone w okresie rządu PiS zarządzenie w policji, żeby nie podawać narodowości sprawców. Widać wyraźnie, że kiedy to, to trwa do dziś, policja kiedy podaje, to często podaje mężczyznę i wiek, ale nie podaje ani obywatelstwa, ani narodowości. Apeluję do dziennikarzy, do obywateli, żeby zawsze naciskać na to, żeby nie wchodzić w poprawność polityczną i podawać narodowość i będziemy szantażowani, że to powoduje nienawiść. Nie wolno się tym przejmować, nie wolno oczywiście rozbudzać żadnej nienawiści na tle narodowościowym, natomiast nie możemy po- pozwolić sobie na cenzurę informacji. My musimy wiedzieć, kto jest kto, żebyśmy byli w stanie wyciągać wnioski i ostrzegać się wzajemnie, a także reagować i na przykład zmieniać politykę migracyjną. W tej chwili w Warszawie jesteśmy już po tym i to jest sprawa znana wśród polityków, bo politycy, kobiety, posłanki także Koalicji Obywatelskiej zaangażowane były w przeciwdziałanie temu, że mieliśmy falę przestępczości, czy mamy być może w seksualnej, tak, w przy aplikacjach przewozowych, takich jak Uber między innymi, gdzie szczególnie dużo imigrantów przyjechało z Kaukazu, między innymi z Gruzji, ale nie tylko.
To chyba minister Gajewska zaangażowana w przewozach osób. Mhm.
I oni, szczególnie jeżeli brały przewóz kobiety pod wpływem alkoholu, odwożone gdzieś z jakiegoś klubu, wykorzystywali je seksualnie. Było bardzo dużo tych zgłoszeń i też był opór przed przyznaniem, że mamy problem. Bo zarówno te korporacje, które te aplikacje organizują, one nie chcą tego przyznać, tylko wprowadzają pozory bezpieczeństwa, jak również państwo nie chce przyznać, że sobie z tym nie radzi.
One z powodów biznesowych już, nie, nie innych.
A jak się zaczęły większe kontrole, okazało się, że mnóstwo tych Na przykład część kierowców jest w Polsce nielegalnie, część nie ma w ogóle uprawnień do prowadzenia pojazdów, część nie, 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 nie wiem, nie, nie jest zatrudniona formalnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast obchodzenie prawa na sto różnych sposobów, no to to już jest symptom, jeżeli w, w środku Warszawy, w stolicy naszej, jest fala przestępczości seksualnej w aplikacjach na przewóz, w centrach, pod nosem policji, policja wie, posłowie wiedzą, nic z tym nie robimy, to to pokazuje, że mamy taki sam problem jak w Wielkiej Brytanii, tylko na mniejszą skalę. Jeżeli nic z tym nie zrobimy, to za dziesięć lat będzie na dużo większą skalę.